Rodzina Witolda Paszta w żałobie. Najsmutniejsze wieści na miesiąc przed rocznicą jego śmierci. Witold Paszt zmarł cztery lata temu. Żegnała go wtedy cała branża muzyczna oraz rodzina. Niestety zaledwie miesiąc przed czwartą rocznicą tego zdarzenia odeszła mama muzyka, pani Adela Paszt. Jeszcze kilka tygodni temu świętowała setne urodziny. Mama Witolda Paszta zmarła cztery lata po synu. Witold Paszt, założyciel zespołu Vox i juror w The Voice Senior, zmarł osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Został pochowany w swoim rodzinnym Zamościu, mieście, w którym się urodził, uczył w tamtejszej szkole muzycznej i które do samego końca było dla niego niezwykle ważne. Mama muzyka, Adela Paszt, jeszcze miesiąc temu świętowała setne urodziny, którym towarzyszyła niezwykła feta z udziałem prezydenta Zamościa. Odebrała piękne, symboliczne upominki. Niestety osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w mediach pojawiły się najsmutniejsze informacje o jej śmierci. Wiadomo już, kiedy odbędzie się jej pogrzeb. Mama Witolda Paszta nie żyje. Zmarła miesiąc po setnych urodzinach. Zamość był zawsze ważnym miastem dla Witolda Paszta i jego rodziny. Muzyk chętnie uczestniczył w lokalnych wydarzeniach. Odwdzięczono mu się także po śmierci honorowymi wyróżnieniami. Nie dziwi zatem, że setne urodziny jego mamy także odbyły się z niemałą pompą. Na uroczystości pojawili się ważni przedstawiciele miejscowości, w tym prezydent Zamościa Rafał Zwolak. Nie zabrakło kwiatów, życzeń oraz napitku. Uśmiechnięta jubilatka pojawiła się przepasana złotą szarfą. W prezencie otrzymała swój portret z wyjątkowo symbolicznym cytatem. Królowa Adela, wiek to tylko liczba, a ty udowadniasz, że można żyć pełnią życia w każdym wieku, brzmiał napis. Pogrzeb mamy Witolda Paszta odbędzie się dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku o godzinie dwunastej. Po uroczystym pożegnaniu zmarła zostanie odprowadzona na cmentarz w Zamościu przy ulicy Peowiaków.